Dorastasz otoczony pięknymi historiami, tymi przesłodzonymi radami, które mówią, że w miłości wszystko płynie naturalnie, niemal magicznie. Tyle, że kiedy wchodzisz do gry naprawdę, zauważasz, że wcale tak nie jest. Rzeczywistość jest pełna niuansów, milczenia, mieszanych sygnałów i emocji, które zaskakują. I to w tym momencie spada klapka. Nikt nie przygotował cię na prawdziwe życie, tylko na bajkę. Z czasem zauważasz, że tym, co rani najbardziej, nie jest to, co się dzieje, ale to, czego oczekiwałeś, że się wydarzy. Tworzysz idealne scenariusze, interpretujesz krzywe gesty jako pewniki, ignorujesz niespójności, bo chcesz wierzyć w coś większego. To naturalne, każdy mężczyzna już to robił. Ale to w tej niewinnej szczelinie rodzi się frustracja, ten ciężar w piersi, który próbujesz ukryć na co dzień. Prawda jest taka, że zachowanie ludzi w związkach nie podąża za filmowymi regułami. Są ludzie zagubieni, zranieni, niedojrzali, a czasem trafiasz właśnie na kogoś, kto jeszcze nie umie poradzić sobie z własnym sercem. Widzisz sygnały, ale nalegasz. Czujesz dystans, ale próbujesz bardziej. Dostrzegasz niespójność, ale myślisz, że to siedzi w twojej głowie. I w tym cyklu cierpienie kształtuje cię nawet bez twojej wiedzy. Kiedy w końcu zrozumiesz, że nie wszystko, czego cię nauczono, zgadza się z prawdziwym światem, coś się zmienia. Przestajesz romantyzować postawy, które ranią, przestajesz usprawiedliwiać brak wzajemności, przestajesz pokładać oczekiwania tam, gdzie istnieje tylko wygoda. Zaczynasz widzieć to, co jest przed tobą, bez filtra, bez wymówki, bez tej naiwnej nadziei, która cię tylko sabotuje. I co ciekawe, to cię nie utwardza, to cię budzi. To dziwne, bo zawsze myślałeś, że zrozumienie emocjonalnych kulis ludzi będzie smutne. Ale nie jest. Jest wyzwalające. Bo kiedy rozumiesz, jak działają pewne dynamiki, nie bierzesz już wszystkiego do siebie. To nie twój brak wartości. To faza, bagaż, dojrzałość emocjonalna drugiej osoby. A to zdejmuje ogromny ciężar z twoich pleców. I od tego momentu zaczynasz kroczyć inaczej. Bardziej uważny, bardziej świadomy, mniej skłonny do zgubienia się pośród fantazyjnych oczekiwań. Zaczynasz dostrzegać, że jasność jest warta więcej niż intensywność, a spójność mówi więcej niż jakakolwiek piękna deklaracja. To w tym punkcie podróż przestaje polegać na zadowalaniu drugiego, a zaczyna polegać na rozumieniu samego siebie, co naturalnie otwiera przestrzeń dla kolejnego wglądu, który zmienia wszystko. Musiałeś już zauważyć, że czasami im więcej robisz, tym mniej wyników się pojawia. I to miesza w głowie, prawda?
Bo dorastasz, słysząc, że wystarczy dobrze traktować, a wszystko się ułoży. Tyle, że związek to nie lista kontrolna, to percepcja, to ciche odczytywanie ciebie przez nią, kiedy nie próbujesz zaimponować. I często to właśnie wtedy sprawy naprawdę się rozstrzygają. Kiedy przychodzisz z tą lękową energią, próbując zgadnąć, czego ona chce, próbując nie popełnić błędu, próbując być idealnym facetem, już straciłeś naturalność. A kobieta wyczuwa to natychmiast, nie po tym, co mówisz, ale po klimacie, który tworzysz. Obecność liczy się bardziej niż słowa, a pewność siebie waży więcej niż jakikolwiek zaplanowany gest. To to uczucie, że jesteś tam w całości, nie żebrząc o walidację. Zauważ, jak wszystko płynie lepiej, gdy jesteś spokojny. Nie wymuszasz tematu, nie chodzisz na paluszkach, nie próbujesz niczego udowadniać. I co ciekawe, to właśnie w tych momentach, kiedy jesteś lżejszy, jej zainteresowanie ma tendencję do wzrostu. Nie dlatego, że zrobiłeś coś nadzwyczajnego, ale dlatego, że twoja wibracja miała dla niej sens. Energia nie kłamie, a kobieta czuje energię, zanim zrozumie intencję. Odwrotność też jest prawdziwa. Możesz wysyłać kwiaty, być troskliwy, szybko odpisywać, robić maksimum, a mimo to nie generować żadnego połączenia. Bo jeśli w środku nosisz strach przed utratą, strach przed byciem niewystarczającym, strach przed niezadowoleniem, to się wylewa. Niepewność pojawia się w pauzach, w spojrzeniach, w sposobie, w jaki się ustawiasz. A to uczucie, jakkolwiek małe by nie było, psuje każdy piękny gest. Pomyśl o chwilach, kiedy byłeś w szczytowej formie, skupiony na sobie, żyjąc swoim życiem bez prób kontrolowania czegokolwiek. W takich okresach rzeczy wydają się dziać same, prawda? To niemal ironiczne. Kiedy nie próbujesz zaimponować, imponujesz. Kiedy nie gonisz, przyciągasz. Kiedy nie wymuszasz, łączysz się. Ponieważ twoja naturalna energia staje się twoim największym argumentem, bez potrzeby otwierania ust. I to właśnie ta percepcja zaczyna zmieniać sposób, w jaki się odnosisz. Rozumiesz, że wysiłek nie kupuje pożądania, że intencja nie zastępuje obecności i że robienie wszystkiego dobrze niczego nie gwarantuje, jeśli nie jesteś zestrojony wewnątrz. Od tego momentu twoja postawa się zmienia, twoje spojrzenie się zmienia, twój sposób bycia się zmienia, a to otwiera przestrzeń, by dostrzec inny, jeszcze ważniejszy szczegół. Musisz zrozumieć jedną rzecz raz na zawsze. Kobiety testują. A co najciekawsze, testują nieświadomie. To nie manipulacja, nie brudna gra, nie złośliwość. To natura, to instynkt, to sposób, w jaki oceniają, czy masz stabilną męską energię, silną ramę i wystarczającą dojrzałość emocjonalną, by kroczyć u ich boku. I tak, te testy zaczynają się, zanim w ogóle zauważysz, że jesteś obserwowany. Kiedy ona staje się nieco chłodna bez powodu, kiedy rzuca tę głupią prowokację, Kiedy zmienia nastrój w sposób, który wydaje się losowy, to nie jest atak. To termometr. Próbuje zrozumieć, czy łatwo się rozsypujesz, tracisz spokój, wpadasz w panikę. Psychologia przyciągania działa w ten sposób. Kobieta mierzy twoją postawę, zanim zmierzy twoje słowa. Chce poczuć, czy jesteś mężczyzną, który trzyma się mocno, nawet gdy fala buja. I to tutaj wiele rzeczy się sypie. Bo facet, który nie rozumie tej dynamiki męsko-damskiej, reaguje w najgorszy możliwy sposób. Irytuje się, próbuje zadowolić za bardzo, pyta, czy zrobił coś źle, wysyła elaboraty, tłumaczy się i gotowe, oblane. Ona nie chce dramatu, chce spójności. Nie oczekuje doskonałości, oczekuje stabilności. A kiedy reagujesz z desperacją, pokazując potrzebę lub strach, wysyłasz cichą wiadomość o kruchości, która niszczy wszelkie kobiece przyciąganie. Natomiast kiedy zachowujesz spokój, kiedy się nie chwiejesz, kiedy odpowiadasz z lekkością, to zmienia wszystko. Czasami jest to tak proste jak głęboki oddech i niewpadnięcie w pułapkę reaktywności. Spokojna odpowiedź, uśmiech, wszystko w porządku, wyluzuj, powiedziane naturalnie. To pokazuje prawdziwą męską wartość. Pokazuje, że nie próbujesz zdobywać kobiet na bazie uległości, ale poprzez obecność. A wewnętrznie ona czuje natychmiastowy szacunek. Szybki przykład. Jeśli ona znika na kilka godzin i wraca, zachowując się nieco z dystansem, nie musisz błagać o uwagę. Kontynuuj swoje życie. Inwestuj w swoje treningi, naukę, pracę. Przeczytaj coś, co cię wzmocni, na przykład gra w życie i jak w nią grać, i utrzymaj skupienie. Kiedy ona zauważy, że nie gubisz się z powodu jej emocjonalnych wahań, coś się w niej zapala. To tak, jakbyś powiedział bez słów, jestem pogodzony ze sobą, a kiedy to się dzieje, gra zmienia się całkowicie. Zaczynasz czuć, że im bardziej jesteś stanowczy, tym ona jest spokojniejsza. Im bardziej trzymasz swoje terytorium emocjonalne, tym bardziej ona relaksuje się na swoim. I to właśnie ta równowaga otwiera przestrzeń, byś zauważył kolejny, jeszcze głębszy punkt o kobiecym zachowaniu, zwłaszcza o tym, co czują, zanim w ogóle się odezwą. Nawet sobie nie wyobrażasz, jak bardzo kobieta zauważa, kiedy jesteś zdesperowany. To prawie tak, jakby miały niewidzialny radar do wykrywania braku potrzeby. Nie potrzeba słów, nie potrzeba przesadnych gestów. Wszystko tam jest, w sposobie, w jaki patrzysz, w prędkości, z jaką odpowiadasz, w nadmiernym przejmowaniu się każdym szczegółem.
A kiedy ta męska energia traci oś, kobiece przyciąganie wyparowuje, zanim w ogóle zrozumiesz, co się stało. Dlatego wielu mężczyzn jest zdezorientowanych, gdy kobiety znikają lub odrzucają bez wyjaśnienia. To nie tajemnica, to wibracja. Psychologia przyciągania jest wrażliwa. Ona czuje, kiedy próbujesz zdobywać kobiety, by wypełnić pustkę, a nie dlatego, że naprawdę czujesz się mężczyzną o męskiej wartości. Wtedy jej ciało reaguje. Brak zainteresowania, dystans, chłód. To nie osobiste, to instynktowne. Jakby jej system emocjonalny mówił, ten facet nie jest gotowy. Pomyśl o tym koledze, który denerwuje się, gdy kobieta zwleka 15 minut z odpowiedzią. Już zaczyna się tłumaczyć, wysyłać więcej wiadomości, tworzyć wyimaginowane dialogi. Tego typu rzeczy krzyczą o potrzebie. A kiedy to się pojawia, stajesz się łatwy do przeczytania, łatwy do przewidzenia, łatwy do kontrolowania. I oczywiście łatwy do odrzucenia. Kobieta czuje, że składasz całą swoją wartość w jej reakcji, a to zabija wszelkie prawdziwe kobiece zainteresowanie. Teraz, kiedy uczysz się, jak być bardziej pewnym siebie, wszystko się zmienia. Nie chodzi o bycie zimnym, chodzi o bycie wycentrowanym. Chodzi o posiadanie życia bogatego w ruch, treningi, naukę, projekty osobiste, jasne cele. Chcesz praktycznego przykładu? Wybierz dziś dwa proste obszary do wzmocnienia: ciało i finanse. Trenuj 3 razy w tygodniu i przeczytaj Najbogatszego człowieka w Babilonie, by uporządkować mentalność i pieniądze. Tylko to już zmienia twoją postawę, a postawa to wszystko w dynamice męsko-damskiej. Kobieta zauważa, kiedy masz silną ramę, kiedy nie wyginasz się, by zadowolić, kiedy wiesz, jak uniknąć friendzone, po prostu istniejąc jako mężczyzna, który się szanuje. Energia się zmienia, twój głos się zmienia, twoje spojrzenie się zmienia. Kobiece przyciąganie rośnie bez wysiłku, bo przestajesz być tym gościem, który błaga o okruchy, a stajesz się mężczyzną, który wybiera, gdzie lokuje swoją uwagę emocjonalną. A kiedy to się dzieje, pojawia się coś ciekawego. Zaczynają cię mniej testować. Nie dlatego, że one się zmieniły, ale dlatego, że ty się zmieniłeś. I właśnie w tej zmianie, w tym cichym wzmocnieniu, zaczyna pojawiać się inna potężna prawda o kobiecym zachowaniu. Zwłaszcza o tym, co czują, zanim w ogóle się odezwą. Musiałeś już zauważyć, że kobieta nie zostaje tam, gdzie brakuje przywództwa emocjonalnego. I słuchaj, nie mówię o rozkazywaniu, kontrolowaniu czy zgrywaniu generała w związku. Przywództwo tutaj to inna sprawa. To wiedzieć, kim jesteś, nawet gdy wszystko dookoła wydaje się chaotyczne. To ta stanowcza, świadoma męska energia, która inspiruje kobiece przyciąganie bez konieczności podnoszenia głosu.
Kiedy to masz, ona to czuje i zbliża się bez oporu. Kobiety czytają otoczenie emocjonalnie jak mało kto na świecie. Zauważają, kiedy utrzymujesz postawę, nawet gdy presja puka do drzwi. A to jest niezwykle potężne w psychologii przyciągania. To ten rodzaj spójności, który pokazuje, dlaczego kobiety tracą zainteresowanie, gdy facet sypie się przy byle drobiazgu. Nie dlatego, że są zimne, ale dlatego, że łączą się z tym, co przekazuje bezpieczeństwo, a nie z tym, co błaga o walidację. Pomyśl o prostym scenariuszu. Kłócicie się o bzdurę. Mężczyzna bez przywództwa emocjonalnego już podnosi ton, próbuje za bardzo argumentować, staje się zakładnikiem jej nastroju. Teraz mężczyzna z przywództwem bierze głęboki oddech, słucha, odpowiada spokojnie, utrzymuje silną ramę. Samo to tworzy brutalną różnicę w kobiecym zachowaniu. Ona czuje, to jest mężczyzna, który znosi życie, nie łamiąc się. I dlatego kobiety nie są pociągane przez miłych facetów, którzy żyją chodząc na paluszkach. Jeśli chcesz wiedzieć, jak uniknąć friendzone i jak być bardziej atrakcyjnym, zacznij tutaj. Wewnętrzna stanowczość. Oznacza to posiadanie rutyny, misji życia poza nią. Chcesz praktycznego przykładu? Wybierz projekt osobisty, który stanowi dla ciebie wyzwanie, nauka gry na instrumencie, poprawa formy fizycznej, nauka o inwestycjach, cokolwiek. Kiedy się rozwijasz, twoja męska mentalność się zmienia, a ona to zauważa. Kobieta czuje, kiedy masz kierunek. I tak, przywództwo emocjonalne to także umiejętność powiedzenia nie bez drżenia. To stawianie granic w sposób spokojny, bez grożenia, bez krzyku, bez robienia burzy. Tego typu postawa pokazuje, jak zdobywać kobiety w naturalny sposób, ponieważ przekazuje prawdziwą męską wartość, a nie tę wymyśloną wartość, która zależy od aprobaty. Kiedy ona widzi, że nie negocjujesz swoich zasad, dynamika się zmienia. I zmienia się szybko. A ciekawe jest to, że kiedy rozwijasz tę siłę wewnętrzną, zaczyna się dziać coś większego. Sposób, w jaki ona cię traktuje, się zmienia. Sposób, w jaki na ciebie patrzy, się zmienia, a nawet testy maleją. To prawie tak, jakby sam związek znajdował nowy rytm, który utrzymuje się tylko wtedy, gdy rozumiesz inną, jeszcze głębszą prawdę o miłości, szacunku i sposobie, w jaki postrzegasz siebie w tym wszystkim. A zanim przejdziemy do części końcowej, pozwól, że powiem ci coś szybkiego. Jeśli ta treść przynosi ci jasność i pomaga postrzegać siebie jako mężczyznę w sposób bardziej świadomy, warto zasubskrybować kanał. Tutaj zawsze znajdziesz filmy, które wzmacniają twoją postawę, mentalność i czytanie emocjonalne.
Skorzystaj z okazji i zostaw też lajka. To pokazuje, że ten rodzaj refleksji ma dla ciebie sens i pomaga mi kontynuować dostarczanie treści, które naprawdę dodają coś do twojego życia. Musiałeś już to poczuć na własnej skórze. Kiedy nie kochasz siebie, nic nie działa. Próbujesz pokazać, jak zdobywać kobiety czułością, obecnością, długimi wiadomościami. Ale w głębi twoja męska energia jest słaba, bez stanowczości, bez tego wewnętrznego blasku, który generuje prawdziwe kobiece przyciąganie. A kobiety czują to natychmiast. Nie dlatego, że są okrutne, ale dlatego, że kobiece zachowanie jest głęboko kierowane percepcją emocjonalną, a brak miłości własnej zdradza wszystko. Kiedy wchodzisz w związek, potrzebując bycia kochanym, by czuć się kompletnym, stajesz się zależny. A zależność nigdy nie idzie w parze z męską wartością. To w tym punkcie wielu mężczyzn zaczyna się zastanawiać, dlaczego kobiety tracą zainteresowanie, dlaczego kobiety znikają, dlaczego kobiety odrzucają. Odpowiedź prawie zawsze tkwi w wewnętrznym odbiciu. Oddałeś więcej jej niż sobie. I wtedy nie ma takiej psychologii przyciągania, która by cię uratowała. Rama pęka. Pozwól, że dam ci jasny przykład. Wiesz, kiedy facet zmienia wszystko w rutynie tylko po to, by dostosować się do nastroju kobiety. Odwołuje spotkania, porzuca cele, ignoruje przyjaciół. W teorii wygląda to pięknie, ale w praktyce to najszybsza droga do utraty szacunku. Kobieta nie kocha takiego mężczyzny, używa go, dominuje lub traci urok. Ponieważ zauważa, że nie ma on solidnej męskiej mentalności i że jest gotów rozpłynąć się przy jej pierwszym uśmiechu. A żeby to odwrócić, musisz zacząć od podstaw, zainwestować w siebie. Można być bardziej atrakcyjnym, dbając o ciało, zdrowie, pieniądze, umysł. Wszystko to zwiększa twoją pewność siebie. Chcesz czegoś prostego do zrobienia dzisiaj? 30 minut czytania dobrej książki, wewnętrzna gra w tenisa lub siła nawyku. Potem spacer, by oczyścić umysł. Małe działania tworzą nową energię wewnętrzną, a kobieta wyłapuje to szybciej niż sobie wyobrażasz. Kiedy zaczynasz kochać siebie, przestajesz zachowywać się jak potrzebujący facet, który żyje, ustępując za bardzo. Rozumiesz, jak uniknąć friendzone bez konieczności udawania czegokolwiek, bo nie akceptujesz już okruchów. Uczysz się, jak mieć silną ramę, nie będąc gburem, tylko będąc stanowczym. I wtedy kobiece zainteresowanie zmienia się całkowicie. Kobieta patrzy i myśli, ten facet mnie nie potrzebuje, ale wybiera bycie ze mną. A to generuje potężne napięcie emocjonalne. I to właśnie w tym punkcie, kiedy miłość własna nabiera kształtu, wszystko w twojej dynamice męsko-damskiej zaczyna wchodzić na właściwe tory. Twoja energia się zmienia, twoja postawa się zmienia, twoja obecność się zmienia.
I nie zauważając, budzisz nową formę przyciągania, która przygotowuje cię do zrozumienia jednego z największych sekretów o kobietach. Tego, który odwraca grę niemal automatycznie, gdy w końcu wzmocnisz się od wewnątrz. Kiedy zaczynasz się wzmacniać naprawdę, od środka na zewnątrz, coś zmienia się w powietrzu. To tak, jakby twoja męska energia stawała się bardziej stanowcza, gęstsza, bardziej obecna. Zauważasz, że ten lęk przed zrozumieniem, dlaczego kobiety tracą zainteresowanie, zaczyna znikać, bo teraz nie żyjesz już goniąc za kobiecą walidacją. Twoja obecność mówi więcej niż jakakolwiek przemowa. A kobiety czują to nawet wtedy, gdy wchodzisz do pokoju bez słowa. I to nie tylko estetyka, wiesz? To czysta męska mentalność. Kiedy dbasz o umysł, dobrą lekturą, dobrymi rozmowami, dobrymi nawykami, zaczynasz widzieć kobiece zachowanie z dużo większą jasnością. Psychologia przyciągania przestaje wydawać się zagadką, a staje się niemal płynną lekturą. Rozumiesz, dlaczego kobiety odrzucają niektórych mężczyzn, dlaczego kobiety znikają po pewnym czasie i co najważniejsze, rozumiesz, jak generować kobiece zainteresowanie bez poniżania się. Chcesz praktycznego przykładu? Zacznij od czegoś prostego. Trening 3 razy w tygodniu. Siłownia, bieganie, walka, wszystko jedno. Liczy się zaangażowanie. Ten rodzaj dyscypliny wpływa na twoją postawę, twoje skupienie, sposób, w jaki zdobywasz kobiety bez konieczności udowadniania czegokolwiek. Ciało się budzi, umysł się budzi, samoocena rośnie. I wtedy cały świat zaczyna traktować cię inaczej, włącznie z nimi. Bo męska wartość przejawia się w szczegółach. I jest coś jeszcze. Kiedy wzmacniasz swoje życie, finanse, rutynę, cel, sposób, w jaki się poruszasz, zmienia się całkowicie. Mówisz spokojniej, chodzisz pewniej, patrzysz bezpieczniej. To aktywuje w nich coś, czego nie aktywuje żaden podryw. To ciche zaproszenie, niemal biologiczne. I ironicznie, to w tym momencie przestajesz myśleć o tym, jak uniknąć friendzone, bo po prostu nie żyjesz już w miejscach, gdzie friendzone jest możliwy. To zabawne, jak to działa. Wcześniej próbowałeś zwiększyć napięcie emocjonalne, robiąc rzeczy, tworząc strategie, wysyłając wyliczone wiadomości. Teraz nie. Napięcie pojawia się naturalnie, bo twoja energia wewnętrzna się zmieniła. Nie prosisz o uwagę, inspirujesz uwagę. Nie próbujesz być bardziej atrakcyjny, stajesz się bardziej atrakcyjny. A to rozwiązuje starą wątpliwość. Dlaczego kobiety nie są pociągane przez miłych facetów? Bo dobroć bez siły nie tworzy impaktu. A im bardziej się wzmacniasz, tym bardziej zauważasz, że dynamika męsko-damska dostosowuje się do twojego nowego rytmu.
Kobiety zaczynają zwracać na ciebie uwagę, bez konieczności twojego błagania. Twoje błędy mężczyzn z kobietami maleją. Twoja pewność siebie rośnie. Twoja rama staje się solidna. I to właśnie w tej nowej wibracji odkrywasz coś jeszcze głębszego. Prawdę o tym, jak one reagują na zestrojonego mężczyznę, która zmienia wszystko bez konieczności zmieniania kogokolwiek. Zauważasz, że prawda nie jest przeciwko nim, jest na twoją korzyść. W dokładnie tym momencie, w którym przestajesz próbować zadowolić wszystkich. Stary, nie ma w tym zwycięstwa. Wykańczasz się, formujesz, stajesz się postacią, a i tak nie otrzymujesz minimum, na które zasługujesz. Kiedy rozumiesz, jak naprawdę działa dynamika kobieca, życie staje się lżejsze. Nie dlatego, że stajesz się cyniczny, ale dlatego, że wreszcie oddychasz, nie dźwigając na plecach nierealnych oczekiwań, a to, mój przyjacielu, jest wyzwalające. I spójrz, nie ma w tym żadnej goryczy. To tylko jasność. Widziałem wielu dobrych mężczyzn, którzy się zgubili, bo uwierzyli, że miłość jest synonimem jednostronnego poświęcenia, a nie jest. Nie urodziłeś się, by być czyimś emocjonalnym czy psychologicznym bankomatem. Kiedy dostosowujesz swój wzorzec odczytu, szybko zauważasz, kiedy dajesz więcej niż otrzymujesz. I wtedy, zamiast nalegać, robisz ten krok w tył z elegancją, bez dramatu, bez płaczu, tylko szacunek do samego siebie w akcji. To zabawne, jak po przekręceniu tego klucza zmienia się nawet twoja postawa. Mówisz mniej, obserwujesz więcej. Działasz z intencją. Nie wpadasz w głupie testy. Nie panikujesz przy milczeniu. Nie wchodzisz w gierki. A to samo w sobie filtruje gigantyczną ilość bólu głowy. Właściwe kobiety widzą w tym dojrzałość. Te niewłaściwe nazywają to chłodem. A ty szybko uczysz się różnicy, bez konieczności ponownego obrywania. I jeśli jest coś, co zawsze powtarzam, to kobieta nie jest problemem. Problemem jest to, że wchodzisz ślepy, potrzebujący, brakujący, niepewny. Myśląc, że miłość naprawi wszystko. Nie naprawia. Nigdy nie naprawiała. To, co naprawia, to posiadanie parametrów, wiedza o tym, co tolerujesz, czego nie tolerujesz i co chcesz zbudować. A przede wszystkim wiedza, kiedy podnieść rękę i powiedzieć: to nie dla mnie, zanim zmieni się to w trudny do opuszczenia emocjonalny huragan. Kiedy rozumiesz podstawy, zachowanie, intencje, wzajemność, zaczynasz widzieć rzeczy, które wcześniej umykały. Brak szacunku w żarcie tu, prowokacja tam, poślizgnięcie charakteru zamaskowane jako jej sposób bycia. Przestajesz wszystko usprawiedliwiać i zaczynasz interpretować.
A to ratuje cię przed marnowaniem lat z kimś, kto nie prowadzi cię donikąd. Nie stajesz się sędzią, tylko mężczyzną świadomym własnej wartości. I to tutaj dzieje się magia. Im bardziej rozumiesz tę cichą grę, tym więcej spokoju przyciągasz. Bez wysiłku, bez przesady, bez prób udowadniania czegokolwiek. Po prostu żyjąc w zgodzie z tym, czego powinieneś był nauczyć się dawno temu, ale co wielu odkrywa dopiero teraz. A odtąd sprawa zaczyna robić się jeszcze ciekawsza, bo istnieje punkt, który zauważa niewielu mężczyzn, ale który całkowicie zmienia sposób, w jaki pozycjonujesz się wobec każdej kobiety.